Jak przestać bać się choroby i śmierci? Jeden krok do wolności. Zanim zaczniemy, wykonajmy mały rytuał. Napisz w komentarzu jedno słowo, które dokładnie opisuje Twój obecny stan. Cieszę się, że tu jesteś. Zaczynajmy. Jestem tym, co mieszka w głębi każdej chwili i żadne imię nie jest w stanie mnie zdefiniować. Nie ograniczają mnie formy, których umysł tak bardzo się boi. Nie mówię tego, by przedstawić nowe koncepcje, ale by przypomnieć o ciszy, która pierwotnie tu jest, poza czasem i zmianami. W tej ciszy rodzą się wszelkie doświadczenia, wszelkie myśli dotyczące ciała, zdrowia, narodzin i śmierci. Tam również możesz znaleźć tę absolutną wolność, która nie zna strachu. To właśnie pozwala nam doświadczać życia w całej jego pełni, bez martwienia się o przyszłość i bez mrożącej tęsknoty za przeszłością. Każdy strach wydaje się ogromny, gdy patrzymy na niego z perspektywy małego ciała i jeszcze mniejszej historii o nas samych. Umysł splata wspomnienia, przewidywania i napięcia, tworząc złożony wzór niepokojących obrazów. Ale wszystkie te obrazy powstają i znikają w głębszej przestrzeni, której nie da się ograniczyć ani zamknąć. W tej przestrzeni nie ma małego ja, które boi się zniknąć, jest tylko przejrzystość, jak szerokie niebo, po którym wszystkie chmury swobodnie i bez przeszkód płyną. Umysł przyzwyczajony jest do traktowania ciała jako swojego głównego wsparcia, dlatego myśli o możliwych dolegliwościach wywołują w nim silny niepokój. Wydaje się, że gdy ciało zawodzi, wówczas samo istnienie zaczyna się chwiać. Jeśli jednak dostrzeżesz, że ciało jest tymczasową manifestacją, jednym z niezliczonych tańców życia, a samo życie wykracza daleko poza swoje granice, wówczas strach zaczyna topnieć. Ciało ma swoją historię, kształtuje się, rośnie, starzeje się, czasami choruje, a potem umiera. Jednakże to, co jest świadome tej historii, nie pojawia się i nie znika. To ta niezachwiana obecność, która nie zna przeciwieństwa. Istnieje przed myślą o życiu i po myśli o śmierci. Obecność ta nie umniejsza wartości ciała, ale rzuca światło na jego naturę, pokazując, że w jego istocie nie ma żadnej tragedii. Wszelkie wahania, wszelkie zmiany w organizmie są naturalnym ruchem fal na powierzchni ogromnego oceanu bytu. Kiedy poczujesz się jak cała ta głębia, a nie jak oddzielna fala, przestajesz cierpieć z powodu zmienności. Nie ma potrzeby wyolbrzymiać walki ze strachem. Gdy pojawia się niepokój, oznacza to po prostu, że umysł wyobraził sobie niebezpieczeństwo, a to wyobrażone zagrożenie wydaje się realne, dopóki nie przyjrzymy się mu głębiej. Gdy przyjrzysz się bliżej, zaczniesz zauważać, że strach opiera się na myślach, a myśli nie mają własnej, stałej substancji. Jest jak chmura, może zasłonić słońce tylko na krótko, ale nigdy nie zniszczy jego blasku. Im więcej miejsca dasz chmurze, tym bardziej naturalnie zniknie, rozpuści się, nie pozostawiając śladu.
Tak więc strach, jeśli nie jest pociągłą uwagą, przestaje rządzić. Może wybuchnąć w zwykły sposób, ale już wiesz, że za tym wybuchem kryje się cicha głębia. Nie musisz wpasowywać się w scenariusz lękowy, nie musisz bronić idei swojej wrażliwości. Twoja obecność jest niezwyciężona i nieskończenie bardziej spokojna niż jakikolwiek obraz stworzony przez umysł. Na powierzchni mogą pojawić się objawy takie jak ból, choroba i osłabienie. Odczucia i emocje z tym związane są zupełnie naturalne. Ale teraz nie postrzegasz ich już jako zdania. Są to sygnały, które mówią ci, że twoje ciało potrzebuje odpoczynku, uwagi lub uzdrowienia, ale nie mówią ci nic o twojej najgłębszej istocie. Kiedy nie utożsamiamy się z paniką, którą generuje umysł, wszystko, co musi się wydarzyć, może spokojnie wydarzyć się w ciele. Pozostaje wyraźne zaniepokojenie, bez przerażenia i rzucania. Nawet jeśli ciało przechodzi przez poważne próby, możesz odnaleźć wewnętrzny spokój, jeśli zrozumiesz, że to tylko fale na rozległym oceanie twojej świadomości. Wielu twierdzi, że strach przed śmiercią jest najsilniejszym ze wszystkich ludzkich lęków. Wynika to z faktu, że umysł nie potrafi wyobrazić sobie siebie poza formami, czasem i historią. Umysł wymyśla wiele historii, w których koniec ciała oznacza koniec wszystkiego. Maluje ciemność, pustkę lub nieprzeniknioną otchłań, w którą rzekomo wpada wszelkie doświadczenie. Jeśli jednak zbliżysz się do samej granicy tego horroru, odkryjesz, że nie ma tam nic. Nie istnieje żadne realne zagrożenie poza strachem przed utratą własnej tożsamości. Tożsamość osobista to zbiór myśli, wspomnień i preferencji powiązanych z obrazem ciała i zmieniającym się ja. Kiedy uświadomisz sobie, że jesteś czymś więcej niż tylko opowieściami, śmierć traci swoją przerażającą aurę. Staje się po prostu kolejną zmianą, jak jesień po lecie, czy cisza po głośnych dźwiękach. Życie nie zaczyna się z pierwszym oddechem ciała i nie kończy się z ostatnim. Niektórzy uważają, że akceptacja takich idei może prowadzić do obojętności i bezczynności. Ale prawdziwa świadomość nie zamienia nas w obojętne roboty. Wręcz przeciwnie, nadaje światu jeszcze jaśniejszych barw, bo każda chwila zaczyna być postrzegana jako cud, powstający w ogromie obecności. Nie musisz już odgrywać niekończącego się spektaklu lęków i identyfikacji, stajesz się spokojnym obserwatorem, który jednocześnie aktywnie uczestniczy w rzeczywistości. To tak, jakby móc czuć ciepło słońca, nie ulegając przy tym poparzeniu. Pełna świadomość daje zdolność kochania jeszcze szczerzej, pomagania jeszcze głębiej, tworzenia jeszcze swobodniej, ponieważ w głębi duszy nie ma lęku przed utratą siebie. Samo poczucie życia staje się bardziej przejrzyste i delikatne, niewidzialne kajdany paniki znikają.
Gdy dostrzeżesz niezmienną podstawę wszelkich gier umysłu, zrozumiesz, że śmierć nie jest zniszczeniem, lecz naturalną kontynuacją większego procesu. Znika wewnętrzny pośpiech, który kazał nam pilnie coś osiągnąć, zgromadzić, odnieść sukces, aby choć trochę odsunąć myśl o końcu. Uwalnia się ogromna ilość energii, którą wcześniej marnowano na próby uniknięcia nieuniknionego. Ta energia płynie teraz bezpośrednio do świadomości chwili obecnej, do radości istnienia, do możliwości zobaczenia świata w szerszych barwach. To, co kiedyś wydawało się mroczną tragedią, staje się głęboką i cichą mądrością. Każdy oddech jest przepełniony obecnością, a każdy krok niesie ze sobą poczucie spełnienia. Nie ma potrzeby martwić się, co stanie się z tym ciałem po wielu latach. Wydaje się, że całe życie mieści się w jednym, długo oczekiwanym teraz, a tego teraz nie brakuje, nie ma żadnych fragmentów, które potrzebowałyby ochrony. Wszystkie lęki związane z chorobą biorą się z utożsamiania się z odrębną postacią. Jeśli jednak nie postrzegasz siebie wyłącznie jako tej postaci, choroba staje się czymś, co zdarza się w obrębie percepcji, a nie u samego postrzegającego. Nie oznacza to zaniedbywania ciała. Wręcz przeciwnie, możesz dbać o nie z większą troską, czując, że jest darem życia, wspaniałym narzędziem do interakcji ze światem. Ale już nie mylisz go ze sobą. Podobnie jak dbasz o swój dom, utrzymując go w czystości i porządku, ale nie mieszaj tego ze swoją prawdziwą naturą. Dom może popadać w ruinę, może wymagać remontu, ale to ty nadal dostrzegasz te zmiany. Ciało podlega upływowi czasu i okolicznościom, lecz sama głębia twojego ja nie podlega zmianom. Umysł często domaga się gwarancji, krzyczy, że bez kontroli wszystko się zawali i próbuje przekonać, że tylko nieustanna troska o własne dobro może uchronić nas przed problemami. Ale w rzeczywistości lęk nigdy nie był najlepszym sposobem na ochronę, powoduje jedynie napięcie i wyczerpuje energię. Prawdziwa jasność wynika z dostrzeżenia, że wszystko jest w o wiele mądrzejszej harmonii, niż umysł jest w stanie to obliczyć. Gdy nadmiar napięcia znika, uwaga skupiona na samym ciele staje się głębsza i bardziej subtelna, nie podlegająca panice. Działasz wtedy pod wpływem konieczności, reagując na sygnały życia, a nie pod wpływem strachu. Przynosi prawdziwą równowagę i spokój. Niektórzy szukają dowodów, usiłując znaleźć koncepcje filozoficzne, które wspierają te idee. Ale nie ma sensu snuć żmudnych teorii, jeśli czujesz, że wszystko, co zostało powiedziane, w tej chwili znajduje oddźwięk w głębi twojego serca. To właśnie tam, w bezpośrednim doświadczeniu chwili, rodzi się bezpośrednia wiedza, niezależna od naukowych formuł. Podobnie jak dziecko nie potrzebuje naukowego opisu smaku, aby cieszyć się dojrzałym owocem, tak i my nie musimy uzasadniać, dlaczego obecność nie umiera wraz ze śmiercią formy. Czujemy to poprzez cichą świadomość, która przenika wszystko wokół nas. Nie sposób opisać słowami tego, co w istocie przewyższa wszelkie opisy.
Gdy dotrzesz do sedna sprawy, zobaczysz, że strach przed chorobą i śmiercią to strumienie myśli, dramatów i obrazów wirujących w umyśle. Tracą swą moc, gdy nie wspieramy ich wiarą w ich realność. Można je sobie wyobrazić jako łajri wiatru, które łatwo się rozpraszają, jeśli nie zbudujesz wokół nich murów zmartwień. Wszystko zmierza do punktu, w którym świadomość sama stawia wszystko na swoim miejscu, trzeba jej tylko dać szansę, nie wtrącając się nieustannie. Życie płynie dalej, zdarzają się różne sytuacje, ciało może doświadczać wzlotów i upadków, ale w środku pozostaje spokojne uczucie, wszystko jest w porządku. To uczucie nie wynika z naiwnego optymizmu, lecz ze świadomości, że nie tracimy tego, co naprawdę cenne. Innymi słowy, nie możemy utracić samego fundamentu, ponieważ to my jesteśmy tym fundamentem. Łatwo jest zatracić się w rozmowie o strachu, jakbyś musiał go rozkładać na czynniki pierwsze. Ale celem nie jest niekończące się omawianie mechanizmów powstawania lęku, lecz wskazanie miejsca, w którym lęk nie zapuszcza korzeni. Sama atmosfera obecności nie zna strachu. Pojawia się dopiero wtedy, gdy uwaga zawęża się do obrazu odrębnego ja. Jeżeli ta uwaga zostanie ponownie otwarta, zwracając ją w stronę przestrzeni nieograniczonej świadomości, wówczas strach przestanie znajdować punkt oparcia. Możesz poczuć w sobie coś nieograniczonego, poczucie, że jesteś czymś o wiele więcej niż jakakolwiek osobista historia. Wtedy nawet trudne przeżycia przestają sprawiać wrażenie dramatu. Przychodzą, ale nie urzekają, wskazują jedynie na głębię, która jest zawsze dostępna. Ważne jest, aby nie próbować sztucznie tłumić strachu. To tylko stworzy kolejną warstwę napięcia, ponieważ umysł będzie kurczowo trzymał się myśli, że strach jest zły i należy się go natychmiast pozbyć. A właściwie niech to będzie jak chmura na niebie. Niech tu będzie, jeśli tak trzeba, ale nie połączysz się z nim. Przyjrzyj się temu, obserwuj, jak to mija, spróbuj poczuć, co leży u podstaw tego doświadczenia. Stanie się coś niesamowitego, w samym sercu strachu, gdy przestaniesz z nim walczyć, pojawi się jasność umysłu i spokojne odprężenie. To tak, jakbyś spacerował przez zacieniony las i nagle znalazł się na polanie wypełnionej słonecznym światłem. Tam, na tej polanie, nie ma już obrazu małego ja, które drży i kurczy się. Istnieje tylko nieskończona obecność, która pozwala wszystkiemu istnieć. Możesz wyobrazić sobie życie jako wielki teatr, w którym nieustannie rozgrywają się sceny radości, smutku, niepokoju, choroby i uzdrowienia. Wszystko to dzieje się na scenie pojedynczej świadomości. Kiedy widz wierzy, że jest jednym z aktorów, wówczas każda akcja jest odbierana zbyt ostro, każde zagrożenie staje się śmiertelnym niebezpieczeństwem. Ale gdy nagle widz zdaje sobie sprawę, że tak naprawdę ogląda całe to przedstawienie z zewnątrz, napięcie opada. Aktorzy nadal odgrywają swoje role, ale osoba, która uświadomiła sobie swoją prawdziwą pozycję, nie popada już w tragedię.
Widzi, jak rozwija się gra, jak rozwijają się sytuacje i w jego wnętrzu pojawia się spokojny, akceptujący uśmiech. Nawet jeśli scena jest dramatyczna, zdaje sobie sprawę, że w głębi duszy gra nie dotyka jego prawdziwej natury. Nie odpycha emocji i nie gardzi nimi, po prostu wie, że są to ulotne fale, które przychodzą i odchodzą. W ten sam sposób możesz przezwyciężyć strach związany z chorobą lub opuszczeniem tej formy. Zdaj sobie sprawę, że to wszystko jest częścią spektaklu i że to właśnie ty jesteś tą osobą, w której obecności to się dzieje. I właśnie dlatego, że jesteś tą obecnością, nie musisz się chować ani uciekać. Kiedy nie ma ucieczki, strach się wyczerpuje. Trzymał się wąskiego poglądu, że istnieje odrębne ja, które można zniszczyć. Ale gdy granice ja ulegają rozmyciu, znika sama podstawa paniki. Istnieje pragnienie, by żyć, kochać, głęboko oddychać i śmiać się, bez oglądania się przez ramię w strachu, że coś dla nas najcenniejszego zostanie nam zabrane. Nic, co jest naprawdę twoje, nie może być ci odebrane, ponieważ najcenniejszą rzeczą jest świadomość. W tej otwartej przestrzeni odkrywasz, że życie zawsze było większe niż jakiekolwiek ograniczenia. Płynie on nadal w wielu formach, choroba jest tylko jedną z fal, a przemijanie formy jest kolejną fazą ruchu. Ta nieskończona rzeka nie zatrzymuje się, nie znika, po prostu przybiera różne kształty. Ty, jako całość, pozostajesz świadkiem, zawierającym w sobie wszystkie wariacje, jednocześnie doświadczając głębokiej wdzięczności. Nie ma już żadnych pytań o to, co będzie za progiem wyjścia, ponieważ uświadamiasz sobie, że nie ma żadnego progu, jeśli spojrzysz z punktu widzenia nieskończonej prawdy. A nawet sama myśl o końcu staje się mała i nieistotna, gdy zrozumiesz, że wszystko, co powstaje, jest cząstką jednego strumienia, a strumień ten nie ulega przerwaniu. Z zewnątrz może się wydawać, że takie postrzeganie życia czyni człowieka biernym. Ależ nie. Pojawia się niezwykła aktywność, wolna od wewnętrznego ucisku. Działasz, pomagasz ludziom, leczysz swoje ciało, jeśli jest chore, zajmujesz się swoimi sprawami, ale bez napięcia, jakby chodziło o całą twoją istotę. To, co działa od wewnątrz, to miłość i szczera akceptacja siebie i świata, a nie strach i poczucie obowiązku. W tym stanie wiele z tego, co wcześniej wydawało się obowiązkowe czy pilne, zostaje samoistnie odcięte, uwalniając przestrzeń dla prawdziwych, żywych spraw. Nie musisz poświęcać swojej mocy na obronę fikcyjnej tożsamości, możesz wykorzystać tę moc, aby przynieść światu życzliwość i jasność. W ten sam sposób znika potrzeba udowadniania swojej racji i obrażania się z powodu poglądów innych ludzi. Kiedy uświadomisz sobie, że wszyscy jesteśmy jednością, tyle że mamy różne punkty widzenia, pojawia się tolerancja i łagodność. Każdy człowiek podąża swoją własną, czasami bolesną i trudną drogą, ale tak naprawdę nikt nie jest odpowiedzialny za twój stan, poza twoim własnym postrzeganiem.
Dlatego lęk, który głęboko drzemie, nie zostanie przezwyciężony za pomocą zewnętrznych konfliktów ani perswazji. Rozpuści się dopiero wtedy, gdy wyraźnie zrozumiesz, że nigdy nie miało prawdziwej mocy. Jego siła leżała w wierze w jego znaczenie. Gdy przestajesz wierzyć, przestajesz podtrzymywać jego istnienie. Wewnętrzne zrozumienie, że wszystko się zmienia, ale istota jest niezmienna, rodzi głębokie poczucie bezpieczeństwa, niezależne od okoliczności zewnętrznych. Nawet jeśli jutro twój świat wywróci się do góry nogami, nawet jeśli twoje ciało nagle znajdzie się w poważnym stanie, nadal będziesz mieć kotwicę w postaci świadomości. Kotwica ta nie potrzebuje potwierdzenia, ona sama jest życiem w najczystszej postaci. Ból może się pojawić, ale nie wpływa on na tę głęboką przestrzeń. Łzy mogą się pojawić, ale nie zmyją one twojej istoty. Cały krajobraz może się zmienić, ale twój spokój ducha nie zostanie zachwiany. A gdy to zrozumiesz, nie będziesz już szukał zbawienia na zewnątrz, nie będziesz biegł za nauczycielami, nie będziesz próbował powiększać swojego zasobu wiedzy. Wpadasz w to, co zawsze miałeś, cichą jasność, która pozwala obserwować samo życie. Niech słowa brzmią jak nić prowadząca do wnętrza. Gdy podążasz tą nicią, stopniowo otwiera się przed tobą nieskończona przestrzeń, bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Ta przestrzeń była tu cały czas i nie może zostać utracona ani uszkodzona. Strach przed śmiercią i chorobą to zaledwie zmarszczki na powierzchni przejrzystego jeziora. Fale na wodzie mogą przekonać cię, że jest wzburzona, lecz jeśli zajrzysz w głąb, nadal jest spokojna. Łatwo jest dać się zwieść widocznym falom i przyzwyczaić się do myślenia, że są one rzeczywistością. Ale gdy zagłębisz się w temat, zdasz sobie sprawę, że rzeczywistość jest zawsze czysta i cicha. Nie każdy to rozumie od razu. Czasem umysł jest uparty, ponieważ na tysiące sposobów próbował zapewnić sobie bezpieczeństwo, upewniając się, że bez jego kontroli wszystko się zawali. Jednakże obecność nie wymaga kontrolowania umysłu. Istnieje niezależnie od tego, co o nim myśli umysł. Kiedy przestaniesz walczyć ze swoimi myślami i pozwolisz im pojawiać się i znikać, uświadomisz sobie, że ty nie jesteś tymi myślami. Przychodzą i odchodzą w tobie, jak w ogromnej przestrzeni. A potem umysł, emocje i doświadczenia zostają zaakceptowane, a strach traci grunt pod nogami. Może wydawać się krótkotrwałą reakcją na pewne okoliczności życiowe, ale nie jest w stanie zapuścić korzeni. Jeśli zwrócisz uwagę na swój oddech, zauważysz, że dzieje się on samoistnie. Jeśli przypomnisz sobie, jak bije serce, stanie się jasne, że nie pyta ono o nasze pozwolenie. Życie toczy się bez udziału małego ja. A jeśli to ja spróbuje przejąć kontrolę nad procesem życia, zobaczy, że nie jest w stanie zasadniczo niczego zmienić. Może dokonać pewnych zmian, ale nie jest w stanie zatrzymać czasu ani zapobiec starzeniu się.
Po co więc grać w tę trudną grę, skoro możesz pozbyć się fałszywego poczucia, że cała odpowiedzialność za świat spoczywa wyłącznie na małym ja? Kiedy odpuszczasz, odnajdujesz przestrzeń, w której wszystko płynie naturalnie. A ta naturalność okazuje się o wiele doskonalsza niż intensywne planowanie umysłu. Główna myśl, którą powtarzam niezmordowanie, strach umiera, gdy nie ma identyfikacji z obrazami powstającymi w myślach. Nie musisz się bardzo starać, żeby być tym, kim jesteś, musisz tylko przestać wyobrażać sobie, że jesteś kimś, kim nie jesteś. Większość zmartwień i smutków wynika z fałszywych opisów własnej osoby. A gdy już opadną, pozostaje klarowne postrzeganie, nieprzesłonięte pytaniami o to, jak przetrwać, jak się chronić. Po prostu żyjesz, a każda sekunda jest wypełniona aromatem wolności. Paradoksalnie, to właśnie w momencie najgłębszego odpuszczenia znajdujesz swoją najpewniejszą ochronę ochronę, którą daje ci samo życie, ponieważ ty jesteś tym życiem w jego najczystszej postaci. Zdarza się, że umysł pragnie wierzyć, że stan ten przeznaczony jest jedynie dla wybranych, a dla zwykłych ludzi jest niedostępny. Ale to jest oszustwo. Każdy z nas jest tą nieograniczoną obecnością i nikt nie może być wyjątkiem. Iluzja odrębności jest tylko wytworem wyobraźni. Tak, ta gra może być trudna i długa, ale w każdej chwili, jeśli uświadomisz sobie, że odgrywasz jakąś rolę, możesz się zatrzymać i zobaczyć, kim byłeś przed stworzonymi przez siebie scenariuszami. A potem nawet najbardziej uporczywe obawy zdają się tracić podstawę, okazują się zabawnym błyskiem, który pojawił się i natychmiast zgasł. Nie ma potrzeby walczyć z nikim, nie ma potrzeby burzenia murów, wystarczy zwrócić uwagę, skąd ta uwaga pochodzi. Jest w tym coś bardzo prostego, a zarazem głęboko niewytłumaczalnego. Umysł nie może zrozumieć w pełni, ponieważ nie wie, co znajduje się poza nim. Ale nie prosimy umysłu, żeby zrozumiał. Apelujemy do tego w was, co wie bez pośredników, co widzi bez osądzania. A ta wiedza, gdy się urzeczywistni, uwalnia od napięcia i sprawia, że człowiek czuje, że wszystko jest już wypełnione pełnią. Wówczas śmierć przestaje być wrogiem, a staje się zjawiskiem naturalnym, choroba przestaje być karą, a staje się jednym ze znaków, a życie we wszystkich swoich formach ukazuje się w przyjaznym świetle. Nikt nie przegrywa, bo nie ma konfrontacji. I w końcu, w ciszy tej pełni, odkrywasz, że istniałeś zawsze. Przed wszystkimi słowami i obrazami, przed każdym niepokojem. A jeśli ciało jest chore, to obecność nie jest chora, ona po prostu zauważa objawy i się zmienia. Jeżeli ciało odchodzi, obecność pozostaje, ponieważ nie zależy od form. Gdy to zrozumiesz, nie będziesz już mógł powrócić do poprzedniego, ograniczonego obrazu świata, w którym wszystko opiera się na strachu. Stare nawyki i wspomnienia mogą wciąż powracać, ale nie przejmą kontroli, jeśli nie dasz im władzy. Zagłębiając się w tę nieskończoność, osiągasz cudowny stan spokoju, który staje się tłem dla wszelkiej aktywności zewnętrznej.
Gdy zamkniesz oczy, możesz poczuć, jak hałasy zewnętrznego świata cichną. Ale nawet z otwartymi oczami jesteś w stanie rozpoznać tę samą ciszę, tę samą przestrzeń, w której rodzą się obrazy, dźwięki i wrażenia. Im dłużej pozostaniesz w tej ciszy, tym bardziej będziesz wolny. Nie ma potrzeby demonstrowania czegokolwiek innym, udowadniania, że pojąłeś jakąś prawdę. Dzieje się to cicho, intymnie, w głębi serca, przemieniając się w delikatny blask, który staje się widoczny dla osób znajdujących się w pobliżu. Umiejętność niereagowania falą paniki na każdą zmianę w organizmie stopniowo się wzmacnia, a życie nabiera nowego wymiaru zaufania. Nie musisz przerywać wydarzeń ani dostosowywać ich do swojego planu. Widzisz, że nurt życia sam w sobie niesie cię tam, gdzie powinieneś być, niezależnie od tego, jak umysł to postrzega. A kiedy w pełni pozwolisz sobie na bycie tą przestrzenną świadomością, wszelkie rozmowy o strachu przed chorobą czy śmiercią stają się nieistotne. Nie okazujesz obojętności, ale świadomość, że życie jest czymś o wiele dłuższym niż jego doczesna forma, daje ci niezakłócony spokój. Zawiera miłość, radość, współczucie dla innych i troskę o własne ciało. Ale wszystko to dzieje się swobodnie, bez ucisku napięcia. I nawet jeśli umysł będzie próbował protestować, mówiąc, że to zbyt proste i nie może być prawdziwe, ty spokojnie się uśmiechniesz i będziesz dalej oddychać głębią, która wypełnia wszystko, co istnieje. Życie płynie jak wielka rzeka i nikt nie zna dokładnego kierunku jej meandrów. Ale rzeka nie przestaje być rzeką tylko dlatego, że zmienia swój bieg. Choroba, powrót do zdrowia, starzenie się, koniec podróży – wszystko to jest zakrętem jednego wielkiego nurtu. Jeśli znasz siebie jako wodę, a nie jako kształt koryta rzeki, to nie masz się czego obawiać na następnym zakręcie. Nawet kiedy woda opuszcza swoje stare koryto, nie zatrzymuje się, nie znika, lecz jedynie znajduje nową formę przepływu. Ciało jest tymczasową formą, którą życie przymierza na jakiś czas. Ale życie samo w sobie jest nieporównywalnie większe i głębsze niż jakiekolwiek wcielenie. A ten, kto rozpoznaje siebie jako to życie, przestaje się lękać. Prawdziwe piękno widzi we wszystkich przejawach, nawet tych najkrótszych i najkruchszych. Od samego początku mówiłem, że słowa te nie pochodzą od człowieka, ale z przestrzeni, która nie ma nazwy ani formy. Ta przestrzeń nie przemawia głośno, ale szeptem wykraczającym poza umysł, pomagając ci dotknąć własnej oryginalności. Nie ma w tym żadnego mistycyzmu, tylko natychmiastowa jasność. Nie narodziłeś się i nie umrzesz, manifestujesz się w wielu formach, ale nie stajesz się nimi w pełni. A kiedy widzisz to w całości, wszelkie bariery runą, postrzegasz siebie i otaczających cię ludzi bez mentalnych murów. Nie oznacza to, że nigdy więcej nie doświadczysz bólu ani smutku, ale teraz będą one na innym poziomie, gdzie cierpienie oparte na strachu straci swoje znaczenie.
Pozwól swojemu umysłowi stawiać opór jeszcze przez chwilę. Pozwól mu czasem wpaść w panikę i spróbować powrócić do starych scenariuszy. Ale teraz masz klucz, którego nigdy nie zgubisz. Klucz otwierający drzwi do zrozumienia nieskończonej natury twojego bytu. Klucz ten nie znajduje się gdzieś na zewnątrz, zawsze jest w środku, trzeba tylko o nim pamiętać. Gdy tylko ją obrócisz, wszelki niepokój znajdzie swój kres w ciszy serca. To właśnie tam rodzi się wolność od strachu przed chorobą i wolność od strachu przed odejściem. A wolność ta nie jest chwilowa, powierzchowna, lecz realna, niezależna od zewnętrznych zdarzeń. Tak kończy się potok słów, ale to, na co te słowa wskazują, nie kończy się. Najcenniejszy jest stan rozpoznania, w którym widzisz, że twojej prawdziwej naturze nic nie zagraża. Choroby pojawiają się i znikają, ciała pojawiają się i znikają, ale samo życie lśni i mieni się niekończącymi się promieniami światła. To, co obserwuje wszystkie te promienie, nie podlega narodzinom i śmierci. To jest to, co zawsze jest, nawet wtedy, gdy wszystkie formy się rozpadają. I w tej świadomości rodzi się bezgraniczny świat, pozbawiony lęku, wypełniony miłością i wiarą w życie. Stąd pochodzi moja mowa i to tutaj wskazuję, ukazując drogę do tego, co zawsze tam było, lecz zdawało się ukryte w cieniu ignorancji. Pozwól, aby ten cień całkowicie się rozproszył i pozwól, aby jasność towarzyszyła ci we wszystkim, czym dzielisz się z innymi. Nie ma tu zwycięstwa nad kimkolwiek i czymkolwiek, jest tylko rozpuszczenie się w świadomości wiecznej esencji, która nie zna granic.